Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy do czynienia z BMW E34. Kupionym przeze mnie 3 dni temu. W czwartek. Tak, w czwartek? W środę. A dzisiaj mamy sobotę. Pojeździłem już troszeczkę i co mogę powiedzieć ciekawego? Auto ma spore luzy na kierownicy, tak na dzień dobry. I parę rzeczy w zawieszeniu jest do wymiany. Niemniej jednak, co muszę powiedzieć, wady na początku, ponieważ autko mimo luzów na kierownicy dalej dobrze wchodzi w zakręty. To jest ciekawa sprawa, bo weźmy pod uwagę to, że możemy mieć auto, które ma zero luzów, a w te zakręty wchodzi beznadziejnie. Co jeszcze ciekawego? Mimo że zawieszenie wymagałoby jakiejś tam ingerencji, jeśli chodzi o wymianę tam jakiegoś jednego czy dwóch wahaczy, to i tak jeździ się bardzo, ale to bardzo, bardzo wygodnie. Do tego ja mam wersję w automacie. Jest to 2.4 turbo diesel, nie TDS, tylko turbo diesel o mocy powalających 115 koni. Czujesz taką moc?
Moc czego?
No, że byś dał radę to pojechać tak.
Tak sobie.
I powiem wam szczerze, że fajnie się tym jeździ. Fajnie się tym jeździ, fajnie się to buja. No, naprawdę nie mam zastrzeżeń. Z takich ciekawostek to po drodze przełożyłem licznik, jak wracałem. Mamy tutaj tą automatyczną skrzynię do tego i co ciekawe, troszeczkę przeciąga na pierwszym biegu, jak jest bardzo zimna. Niemniej jednak jak się rozgrzeje, to autko już radzi sobie ze wszystkim. I tak przy 2000 obrotów automat z tym silnikiem 2.4 turbo diesel, tym prostym, ma przy 90 na godzinę ma 1700 obrotów, coś takiego. Przy 90 na godzinę. I dopiero przy 90 na godzinę wyrzuca nadbieg. Teraz przejeżdżamy przez tory.
I tylko się przebujaliśmy praktycznie. To bardzo lubię w tym samochodzie, że wszystkie te takie dziury, nierówności wyciąga bardzo, ale to bardzo fajnie sobie radzi z tym wszystkim. Cóż jeszcze z ciekawych rzeczy, mamy jeszcze szyberdaszek tutaj na korbkę i w sumie tyle mi wystarczy w tym samochodzie. Ogromny, ogromny bagażnik, ogromny bagażnik i lubię te rozwiązania nawiewu. Do tego jeszcze bardzo ciekawie otwierająca się maska. To jest bardzo fajny detal, jak dla mnie osobiście. Z tyłu nawiew. To jest taka dla mnie nowość, bo tego nie ma w wielu tego typu samochodach. I spalanie autka. Wczoraj testowałem i zalałem pod korek, przejechałem 80 km i w takiej jeździe mieszanej, raz tam ze 140 jechałem sobie spokojnie, raz zgasiłem, raz odpaliłem, więc auto zdążyło się trochę wychłodzić i nagrzać i tak dalej. No i taka dość, no taka bym powiedział uśredniona jazda. Troszeczkę agresywnie, ale bez jakichś tam szału. No i spaliło mi 80 km, spaliło 6 litrów. To tak realnie biorąc pod uwagę. Biorąc pod uwagę fakt, że konstrukcja silnika sięga lat 70., bo to jest silnik, który był montowany w poprzednim modelu, przed E34, no to nie jest źle. To nie jest źle. No i sam silnik w sobie jest naprawdę taki, bym powiedział, ciągnikowy. I akurat ja lubię takie rzeczy, bo to jest dla mnie już klasyka po prostu. No i tak to wygląda, tyle mogę powiedzieć. Dzięki śliczne za oglądanie tego krótkiego wywiadu. I tyle. Zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.